Sporo ryb. Czaderskie miejsce. <laughs> Trzeba płynąć bliżej brzegu, bo środkiem prąd jest na zewnątrz. Nie mogę się niestety zanurzyć, bo nie jest wodoodporna kamerka. Tu jest jakieś trzy metry głębokości tak w ogóle. Tylko nie mogę tego pokazać, bo nie mam wodoodpornej kamerki. Ale moje rybki pływają. Jakieś takie coś do węgorzy podobne niektóre. No i las namorzynowy, super to wygląda. Tylko że nie widać w wodzie normalnie, jak się ma okulary. Ja właśnie mama nurkuje z kamerką. To pod wodą normalnie korzenie tych drzew są. Niektóre nie, nie dochodzą do samej ziemi. Normalnie w wodzie, korzeń się kończy w wodzie. I te drzewa tak rosną. Tu pewnie jakiś główny korzeń idzie do ziemi. A te mniejsze pewnie w wodzie są. Powoli zawracam. A zawrotka jest szybsza, bo teraz płynę z prądem. O. I teraz mam... O. Było już szybciej. Skoro odporne kamerki, to ujęcia pod wodą też fajne są. Tutaj rybki wśród tych korzeni pływają sobie. No, to trzeba trochę uważać, bo tu prąd ściąga do morza.
Generalnie jest czad. Dalej już jest morze.